Czołem, z tej strony mówi Zielu. W dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie o psychologii miłości Artura Schopenhauera. Omówimy, omówimy sobie samą teorię, która w tym dziele została zawarta. No i oczywiście poddamy ją analizie krytycznej, próbując zauważyć jej zarówno mocne, jak i słabe strony. Słowem wstępu, dlaczego akurat <laughs> zainteresowałem się tą konkretną książką, jest anegdota, którą po prostu usłyszałem na uczelni. Anegd- dotyczyła ona życiorysu Artura Schopenhauera. Chodziło w niej o to, że młody Artur Schopenhauer, kiedy składał swoje dokumenty na studia, żeby się dostać, niestety nie pamiętam na których uniwersytetach, pamiętam jedynie, że tam na tych pierwszych uniwersytetach, który, na których składał te swoje papiery, się niestety nie dostał, został odrzucony. Ale i na ten ostatni, który na, na który się ostatecznie dostał, dostał się z tego powodu, że dostał list polecający od J W Goethego. J W Goethe to jest oczywiście słynny niemiecki pisarz. Jego pełne imię i nazwisko to Jo-, Johann Wolfgang von Goethe. Oczywiście, ja mówię J W Goethe, bo się <laughs> przyzwyczai-, przyzwyczaiłem. To była taka, jak byłem w gimnazjum, gra słowna, bo akurat grał w drużynie Fnatic w C S A taki zawodnik J W. I wszyscy mówili na niego J W. No i tutaj dlatego tak mi weszło w krew, że zawsze jak mówię o Goethe, mówię J W Goethe. To nie jest istotne. Istotne jest to, że miał list pole-, że Artur Schopenhauer dostał list polecający od J W Goethego. A dlaczego dostał ten list polecający? Otóż dostał ten list polecający, ponieważ jego mama znała się z J W Goethe. I, i tu już słyszałem różne wersje tej znajomości, ich znajomości. Ta, ta pierwotna, którą słyszałem, to była, ta, to była taka, że po prostu jego mama była poetką, miała taki jakby tom poetycki, chyba też coś tam sobie popisywała. No i z tego powodu, że była tą poetką, to musiała się znać w tamtym czasie z J W Goethe, bo tam była dosyć wpływowa, no i J W Goethe właśnie z tego powodu, że się znali, po znajomości ona poprosiła o to, żeby napisał list polecający dla, dla jego syna. Inne wersje to słyszałem, że, mógł, że, że była równie dobrze gosposią i to jest podyktowane tym, że czasy Schopenhauera to jest dziewiętnasty wiek, początek dziewiętnastego wieku. To się ludziom jeszcze aż tak nie chce wierzyć, że mogła być taka stopa, że była poetką. No, nie, nie będę rozstrzygał, nie będę rozstrzygał, czy faktycznie te sprawy są prawdziwe, czy nie. Która, wers-, która wersja anegdoty jest prawdziwa. Może w ogóle jest ta cała historia wyssana z palca, choć wydaje mi się, że faktycznie mógł być ten list polecający napisany od Goethego. Niemniej, kiedy przeczytałem sam opis psychologii miłości, zauważyłem, że odwołuje się w nim do Goethe, do Goethego, konkretnie do Cierpień młodego Wertera. Chyba największa książka Goethego, choć, choć chyba Faust jest dużo bardziej ciekawy pod, pod względem filozofii, znaczy pod względem filozoficznym. <clears throat> Niemniej w tej opisie psychologii miłości pojawił się jasne nawiązanie o treści tego, że istnieją dwa rodzaje Wertera. Werter opisany oraz Werter prawdziwy. Przepraszam, Werter urojony. I różnica między tym Werterem urojonym a Werterem prawdziwym jest taka, że losy Wertera urojonego napisał wielki niemiecki pisarz, a Wertera prawdziwego opisuje zwykle komisarz śledczy, kiedy bada sprawę jakiegoś przestępstwa. No i kupiłem po prostu tą książkę z ciekawości, przeczytałem. Ona pięć złotych kosztowała, to naprawdę to jest prawie jak, prawie jak za darmo. W każdym razie, w każdym razie mając to z tyłu głowy ten opis, byłem ciekawy, czy Schopenhauer będzie cisnął po twórczości Goethego w tym utworze. No niestety, znaczy niestety albo stety okazało się, że okazywał bardzo wielki szacunek temu konkretnemu artyście, co dobrze świadczy o Arturze, jeżeli ta anegdota z początku okazała się prawdziwa. No dobrze, ale to było słowem wstępu. Przechodzimy teraz do samej psychologii miłości, a więc, a więc dobrze by było jakoś ogólnie nazwać tą, tą koncepcję miłości wedle Schopenhauera. I myślę, że jeśli byśmy ją nazwali biologicz-, mocno biologiczną koncepcją miłości, to myślę, że byłoby to dosyć, dosyć prawidłowe nazwanie. Oczywiście to jest bardzo ogólne, ogól, ogólna nazwa i zaraz ją sobie doprecyzujemy. To znaczy, na, w pierwszym kroku powinniśmy sobie uzmysłowić, że oczywiście koncepcja miłości Schopenhauera jest w zgodzie z jego koncepcją o woli i przedstawieniu. Schopenhauer uważa, że dana, że dana osoba, czyli powiedzmy ja, czy ktokolwiek inny, widząc daną osobę, kocha daną osobę, bądź też uważa ją atrakcyjną, nie dlatego, że on sam uważa, że, te, że ta osoba i cechy, które posiada ta osoba, nie wiem, powiedzmy jasne włosy, ciemne oczy, jasne oczy i tak dalej, nie są podyktowane tym, że ja osobiście uważam, że te cechy są obiektywnie piękne, czy, bądź też czy one subiektywnie dla mnie są piękne, tylko że mój kod genetyczny, który jest we mnie, czyli tak jakby moje geny, które są, a priori, a priori, a priori mnie zaprojektowały do tego, żebym te określone cechy uważał, że są piękne, atrakcyjne. A ich piękność i atrakcyjność wynika z tego, że byłyby z korzyścią dla naszego gatunku ludzkiego. Konkretnie tutaj dzieci, które mógłbym spłodzić z daną osob- z daną osobą. Mówiąc jeszcze, mówiąc jeszcze konkretnie, miłość dla Schopenhauera jest wolą do życia, żeby konkretnie wyprodukować następne życie, czyli oczywiście przedłużenia naszego gatunku ludzkiego. I w związku z tym, że to jest ta wola do życia jest realizowana i że człowiek musi <laughs> realizować tą wolę do życia, to widząc daną osobę, zawsze będę ją postrzegał nie w kategorii tego, jaka ta osoba jest, tylko będę przez nią patrzył przez pryzmat tej mojej woli do życia. I nawet nie będę tego świadomy. No i to, takie zastanowienie dosyć dobrze tłumaczy, dlaczego, nie, dlaczego jednemu podobają się brunetki, drugiemu podobają się blondynki, a, a jeszcze komuś innemu, jeżeli jest wysoka. I on to oczywiście tłumaczy to, że jest ten schemat, który jest tej woli przyrody, że przyroda dąży do określonych zachowań i dlatego na przykład jest tak, że jedny, jednym dziewczynom się podobają bardzo wysocy mężczyźni, natomiast bardzo wysokim kobietom, i z reguły tamte kobiety są niskie albo średniego wzrostu, natomiast bardzo wysokim kobietom nie podobają się, nie podobają się wysocy mężczyźni, wyżsi od nich, tylko podobają się mężczyźni niscy. I to jest, i Schopenhauer tam dokładnie tłumaczy, że to jest po prostu podyktowane tym, że natura nie chce, żeby gatunek ludzki był zbyt wysoki. I to samo można odnieść do innych cech, że nie chcemy, żeby gatunek ludzki był zbyt mały, żeby miał takie oczy czy inne oczy i oczywiście tam wiele innych cech. Przy tym Schopenhauer jeszcze zauważa, że niektóre cechy naszego organizmu, na przykład, na przykład biały kolor skóry, nie powstały na skutek mieszania tych genów, czyli na skutek tego, że spółkowaliśmy z kobietami określonych cech, tylko one występowały dosyć naturalnie. Biały kolor skóry wystąpił po prostu, bo nasi przodkowie, mówię nasi, bo jestem Polakiem, Europejczykiem, no to po prostu nasi tam przodkowie bardzo dawno temu przenieśli się z Afryki do Europy i tu było zimno, było dużo mniej słońca i z tego powodu na, nasza skóra zawiera mniejszą ilość, to się chyba nazywa mela, melatonina albo melanina, nie, nie byłem dobry z biologii. W każdym razie nie, nie zawiera jakiegoś tam hormonu czy pierwiastka, który jest wyzwalany przez ilość słońca, które do nas dociera i dlatego nasza skóra jest jaśnie, dlatego nasza skóra jest jaśniejsza. Sprawdziłem melanina, nie melatonina, melanina. I to oczywiście odpo- i to odpowiada zarówno za kolor naszych oczu, jak i za kolor naszej skóry. No i ta koncepcja, jak już widać, jest dosyć mocno zakorzeniona, i nat- znaczy zakorzeniona już w naturze, czyli widzimy, że już tutaj Schopenhauer zauważa, że wybierając daną osobę, uważając, że dana osoba jest atrakcyjna, tak naprawdę nie kierujemy się poznawaniem tej osoby, tylko widzimy tak jakby zestaw cech, który możemy potencjalnie przekazać przyszłemu potomstwu. No i znowu na takiej zasadzie mogliby, no, znaczy tu trzeba by było się zastanowić, czy w takim wypadku, mając te dzieci z daną osobą, nie powinno być tak, że tylko, znaczy inaczej, czy faktycznie jest tak, że dane kobiety powinny być bardziej oblegane niż inne, to znaczy załóżmy, że dana kobieta ma zestaw cech, które nie są zbyt optymalne dla rozwoju dzieci, Jest jakaś kobieta, która ma bardzo optymalne cechy dla, dla przyszłych pokoleń. No i idąc logiką powinno być tak, że ta jedna kobieta powinna mieć dużo więcej partnerów, żeby mieć dużo więcej dzieci i przekazać te, te właściwsze geny, niż ta, która jest po prostu, po prostu brzydka. No i się wydaje, wydaje, że, znaczy, która ma dużo mniej tych optymalnych cech, przepraszam. I przez to wydaje się brzydka. No i na gruncie tej koncepcji Schopenhauera i tego, jak on opisuje przystosowanie kobiet oraz mężczyzn do, mm, konkretnie, że kobieta chce małżeństw po to, żeby zapewnić bezpieczeństwo potomstwu, dlatego chce małżeństwo i żeby był, była monogamia. Natomiast mężczyzna jest przystosowany, żeby zapłodnić jak najwięcej kobiet, żeby mieć jak na, żeby rozsiać swój materiał genetyczny po jak najwięcej, największej ilości kobiet. I że, te, i że w tym wypadku to jest spór interesów i że on też jest logiczny, wynikający z tej woli do życia. Mhm. I na gruncie tej koncepcji oczywiście może być tak, że mm, znaczy tak, to się nie wyklucza z tą, z tą koncepcją, którą przytoczyłem, że, że atrakcyjne kobiety powinny mieć, znaczy atrakcyjne te, które mają najbardziej optymalne cechy, powinny mieć tych partnerów jak, jak, jak najwięcej. I że część oczywiście jest biologiczna. No i w tym wypadku, znaczy i w tym wypadku i dalej, Schopenhauer rozbija jeszcze taką koncepcję jak, no bo oczywiście już mamy powiedziane, że jak, jaki jest cel, mamy powiedziane, jak tutaj się łączą, ale trzeba jeszcze jakoś prowadzić tych ludzi w tą relację, czyli jak to jest, że ludzie się w sobie zakochują, zakładają te małżeństwa i mają razem dzieci. No i Schopenhauer rozpatruje takie dwa kryteria. Pierwszym, pierwszym kryterium jest tak zwane kryterium namiętności. Kryterium namiętności to jest po prostu to, że czujemy pociąg seksualny, pociąg fizyczny do danej osoby, żeby mieć z nią właśnie dzieci. No i to jest podyktowane właśnie ściśle z tymi cechami, że po prostu widzimy, wow, ta, ta dziewczyna, ten chłopak, ta, ta dziewczyna jest ostra, gorąca. Chłop, nie wiem, dziewczyny patrzą na chłopaka i mówią, wow, on jest taki męski. I od razu mają w głowie ten zestaw cech, który mogą przekazać temu potomstwu, tą namiętność. I Schopenhauer oczywiście mówi, że ta namiętność jest czymś, po, po, powiedziałbym, <laughs> właśnie gorącym, ale czymś, co szybko się wypala, ale jest krótkotrwałym i to jest taki czynnik decydujący ty, o tym, że, że po prostu z tego związku będą dzieci, no. Że to po prostu przepchnie te dwie osoby do tego, żeby miały ze sobą dzieci. No i z drugiej strony ma coś takiego, wyróżnia jeszcze taką koncepcję jak zrozumienie, czyli mamy koncepcję zrozumienia. Na czym polega zrozumienie? Zrozumienie polega na tym, że możemy zrozumieć i się dogadać z drugą stroną, czyli rozumiemy, o co, o co chodzi tej drugiej stronie. Jesteśmy w stanie się jakoś dogadać i żyć ze sobą w zgodzie.
I, I dlaczego te dwie relacje są istotne? Istotne jest to, istotne jest to z tego powodu, że o tyle, ile namiętność pcha ludzi do tej relacji, żeby mieli dzieci, to Schopenhauer, Schopenhauer zauważa, że bardzo często takie relacje, że jak już minie ta namiętność, się bardzo szybko rozpadają. Po prostu ludzie się rozchodzą i potem się zastanawiają, o, co ja mogłem w nim widzieć, co, co, ja mogłem, co, ja mogłam, co ja mogłem w niej widzieć, co ja mogłam w nim widzieć i tak dalej. No i do tego dopisuję koncepcję, że wedle starożytnych Eros był ślepy i to rzeczywiście tak jest, bo ludzie w tym takim ślepym popędzie po prostu są ze sobą, bo chcą mieć te dzieci, żeby zrealizować ten, to, tą wolę do życia. <clears throat> No i tutaj dla kontrastu jest to zrozumienie i to zrozumienie, chociaż nie pcha ludzi właśnie do tego, żeby mieć dzieci, to powoduje, że te relacje są dużo trwalsze. No i teraz, z racji tego, że mamy dwa warunki, to mamy oczywiście cztery sytuacje, czyli jeden, jest namiętność i jest zrozumienie i to wedle Schopenhauera są szczęśliwe małżeństwa, bo oni zarówno siebie nawzajem rozumieją, jak i mają ba- bardzo silny pociąg do siebie, czyli chcą mieć te dzieci. I, i, i tych małżeństw jest najmniej, jest najmniej, najmniej takich par, ale niemniej są z tego powodu bardzo szczęśliwi, bo, bo nawet jak się wypali ta namiętność, to dalej mają to zrozumienie i potrafią ze sobą wytrzymać. Jest oczywiście drugi wypadek, czyli że jest, jest namiętność, nie ma zrozumienia i to jest oczywiście te małżeństwa, które bardzo szybko się rozpadają zaraz po ślubie, albo po prostu po spłodzeniu, po spłodzeniu dzieci, ponieważ nie potrafią siebie nawzajem zrozumieć i uciekają. Znaczy uciekają, po prostu te, ta relacja nie jest w stanie przetrwać, bo ten związek zrozumienia jest powiedzmy warunkiem przetrwania relacji. Trzecia sytuacja, czyli, jest czyli nie ma namiętności, jest zrozumienie. I to powiedzielibyśmy jest po prostu relacja przyjacielska, czyli po prostu te strony lubią się nawzajem, rozumieją się, ale nie czują po prostu pociągu do siebie, nie czują, że powinni tam spłodzić te dzieci. I generalnie to zrozumienie, to zrozumienie tak zdefiniowane może być bardzo przydatne społecznie, bo dzięki temu społeczeństwu będą ze sobą w stanie żyć w zgodzie, nie będą się nawzajem tępić, po prostu będą ze sobą współpracować. Jest to jak najbardziej zdrowe, bo takie zrozumienie na przykład korporacji czy w firmie, że do współpracy jest dosyć istotne. No i oczywiście ostatni warunek, czyli nie ma ani zrozumienia, ani namiętności, czyli ci ludzie mogą być tak naprawdę dla siebie, wobec siebie wrodzy. I to jest ta druga skrajność, która też, też jest dosyć rzadka i ludzie generalnie nie chcą być w takich rela- relacjach, bo po co? Nie rozumiem drugiej strony i, i, te, i, i w ogóle do niej nie czuję, to po co miałbym być w jakiejkolwiek z, nią, z, z nim w relacji? No, ale to też jest z racji bycia na, na, na drugim końcu bieguna rzadka cecha. Oczywiście Schopenhauer jeszcze wyróżniał coś takiego, że dane, że dane relacje, kiedy się łączą, oczywiście dążą do tego, żeby te cechy były zoptymalizowane. I to oczywiście nie znaczy, że jeżeli ja mam bardzo jasne oczy, to muszę wybrać kobietę, która będzie miała bardzo ciemne oczy, ale na takiej zasadzie, że jeżeli będę, że jeżeli będę widział, widział jakąś kobietę, która nie będzie spełniała tej cechy, którą ja mam, to będę wobec niej dużo bardziej życzliwy. Może tak, no tak, życzliwy, po prostu będę w stanie łatwiej przełknąć, że ona nie ma tych cech.
I wracając do Erosa, to jest oczywiście, że ta namiętność jest takim myśleniem gorącym, byśmy to powiedzieli. Myślenie gorące to było u Waltera Mischela. W każdym razie, że po prostu się będziemy kierować emocjonalnie. No dobrze, to teraz przejdziemy krótko do krytyki tego stanowiska. To po pierwsze, po pierwsze wydaje mi się, że w ty, ty w swojej koncepcji, która chociaż bardzo dobrze się wpisuje w to, jakie mamy badania związane z biologią, tym właśnie, że fakt, znaczy faktycznie uważa się w, biolo- w nauce biologii, że mężczyźni są przystosowani do takiego, żeby jak najwięcej kobiet zapłodnić, a kobiety do tego, żeby złapać part-, złap-, w cudzysłowie złapać partnera, żeby z nim stworzyć stabilny związek, żeby ustabilizować przyszłe potomstwo. I, i wiele innych, tak samo jak to z przeciwieństwami. Tam jest fajny przykład z Ksantypą, że Platon nienawidził Ksantypy, bo uważał, że Ksantypa ograniczała Sokratesa i, była, i miała paskudny charakter, a Sokrates był taki dobrotliwy i to też, że się łapią na zasadzie przeciwieństw. Przy czym to też moje, moje własne przemyślenie z dzisiaj, że warto zauważyć, że mimo tego, że Platon miał do czynienia z Ksantypą, której szczerze nienawidził, uważał, że odciąga Sokratesa od rzeczy wielkich, pokaże mu robić pranie i, i, i wiele innych rzeczy, rzeczy jej nawrzucał, to i tak Platon w swoich dziełach nadawał kobietom równouprawnienie, uważał, że mogą, że równie dobrze mogą dojść do świata idei i miał dla nich rolę w państwie, że może, mogą być równoważne mężczyźnie. Kto natomiast nie, tak bardzo nie lubił kobiet i był takim naczelnym mizoginem? Arystoteles. A Arystoteles nie znał Ksantypy. I to jest niesamowita taka moja myśl, myśl dzisiaj. Jak to, jak to musiało wyglądać małżeństwo Ksantypy i Sokratesa? Ale to zostawię wam do przemyślenia. Moim dosyć istotniejszym zarzutem wobec Schopenhauera jest to, że moim zdaniem nie, nie zrozumiał koncepcji miłości w starożytnej Grecji, a koncepcja miłości w starożytnej Grecji była taka, że miłość pomiędzy mężczyzną a mężczyzną była bardziej idealna od y, miłości między mężczyzną a kobietą. Wynikało to z tego, że miłość pomiędzy mężczyzną a kobietą wynikała z konieczności przedłużenia gatunku, natomiast miłość między mężczyzną a mężczyzną była wynikiem wolnej, nieprzymuszonej woli. W związku z tym, gdyby starożytni Grecy usłyszeli o tej koncepcji miłości Schopenhauera, to by powiedzieli, no dobra, ale to nie jest miłość, to jest po prostu konieczność. Miłość może być tylko pomiędzy wolnymi jednostkami, mężczyzną a, a mężczyzną, ponieważ oni z dobrej swojej własnej nieprzymuszonej woli chcą być ze sobą. Do tego jeszcze dochodzi w ogóle cała kwestia tego, że Grecy, Grecy uważali kobiety za niepełne istoty, po prostu za, za wybrakowane byty. I to brzmi strasznie w dzisiejszych czasach, no ale, ale wtedy tak było. I dlatego był dużo bardziej nastawiony na kult, na, na związki, powiedzielibyśmy, homoseksualne. I to dobrze uwypukla kolejną wadę Schopenhauera, że jeżeli dopuścimy związki homoseksualne, no to Nie możemy mówić o woli do posiadania życia, czy, czy tam do przedłużenia gatunku. Taka miłość jest czymś zupełnie innym. Do tego musimy doliczyć jeszcze pary czy małżeństwa, które są ze sobą, a są po prostu bezpłodne, a i tak się decydują na to, żeby całe życie spędzić ze sobą. Z jednej strony jeszcze możemy to pobroni-, wybronić trochę na tle Schopenhauera, że to po prostu chodzi o to, że to jest znowu wola życia natury, żeby osoby bezpłodne były razem ze sobą, bo wtedy ta, ta cała arena dla osób, które są płodne, zostają ze sobą, że oni się będą ze sobą, a bezpłodni tylko ze sobą będą spółkować. Niemniej moim zdaniem to jest troszkę, naciąga, troszkę naciągana teoria i, tro-, i luka w tej teorii po prostu. Wydaje się, że, wydaje się na gruncie tego i właśnie tej myśli starożytnej, że miłość jest czymś innym niż tylko biologiczny pociąg, pociąg i wydawanie potomstwa. No i podsumowując ten krótki materiał, po prostu uważam, że teoria Schopenhauera, mimo tego, że do, jeżeli, że jeżeli przyjmiemy taką rolę miłości, która jest bardziej biologiczna, to rzeczywiście może dobrze opisywać zjawiska tego, dlaczego przeciwieństwa się przyciąga, przyciągają, dobrzy ludzie się wiążą z paskudnymi kobietami i odwrotnie. Niemniej uważam, że w kontekście takiej idealistycznej koncepcji, czy takiego zrozumienia miłości, zwłaszcza w relacji homoseksualnych, Schopenhauer nie uchwycił, te, nie uchwycił miłości właściwie. Uchwycił coś zupełnie innego, czego w sumie, czego w sumie nie umiem nawet nazwać. Uchwycił po prostu taki pociąg, uchwycił chęć do rozmnażania, przetrwania gatunku. Niemniej moim zdaniem utożsamianie tego z miłością jest po prostu niewłaściwe. Miłość wydaje się czymś po prostu zupełnie innym. No i to było takie moje krótkie zdanie. Jeszcze mogę z-, z-, znaczy zacytować z tekstu, przedstawić, że, że, że rzeczywiście takie przy, że w kontekście przetrwania gatunku wydaje się dziwnym znowu spojrzenie Schopenhauera w tekście, że i z tego powodu nie powinno dziwić, że ludzie rzucają cały swój majątek, wszystkie swoje perły po to, żeby tylko zdobyć tą miłość, zaspokoić tą wolę życia i przeżywają jakieś wielkie przygody i wyprawy. No jeżeli przyjmujemy, że przetrwanie potomstwa, znaczy przetrwanie jest to najważniejsze, czyli ta wola do życia, to ta koncepcja jest tylko opty-, tylko opty-, znaczy jest tylko pra-, prawdziwa w momencie, kiedy zakładamy, że zawsze idziemy do tej osoby, która nam da te najbardziej optymalne warunki. Ale z racjonalnego punktu widzenia, jeżeli dana osoba nawet ma najbardziej optymalne warunki do tego, dla naszego potomstwa, to możemy znaleźć osobę, która może będzie miała troszkę s-, słabsze te warunki, troszkę mniej optymalne warunki dla rozwoju potomstwa, a, ale za której powiedzmy spółkowanie z nią nie będzie nam groziła kara śmierci, nikt nam nie odetnie głowy i tak dalej. No i podsumowując, to był taki krótszy materiał, dwudziestu, około chyba dwudziestu minut mi wyszedł. Życzę wszystkim, zapraszam wszystkich do dyskusji na temat psychologii miłości Schopenhauera. Oczywiście można porównać to do wielu, do wielu innych teorii. Kłaniam się nisko i życzę wszystkim dobrego dnia.